W imię i Syna i Świętego Ducha. Amin. Ja zawsze koło tej tak przypadaje w niedzielę, to ja mam taką świadomość, że tak, że tak, że ten tak początek w Niszejochod dużo powarchu rozumiał, że po w Zachali tak nie rozumiał, Jego. Po proszę się z tym dobry, tak, bo ten mężczyzna każe do Jezusa w czytelu dobrej. A Jezus każe do niego, czemu mnie nazywasz dobrym? I ja nie, ja nie mógł tego tak zrozumity. I w tomu tyżni, koło ja sobie czytał co Ewangeli, Jakoś czytał insi reci, i wodnej z książek autor pytaje, jak to znamy ludźmi je. Czy my poczynajemy coś kochaty, coś lubyty, i wtedy nazywamy Oce dobrym, czy napaky? i znaje coś, jak dobro i wtedy poczynaje to, co dobro lubyty. I co mnie trochę witkryło oczy i znaje te, bo tam jest tak, uczytelu dobrej, to uczytelu, jaki warto jest, nim zachowywać się, tak? Żeby go barżaty, żeby go nauczył, żeby go polubyty, żeby za nim pił. Można było skazać, tak? Uczytelu dobrej, to ptoczek o który wartuje lubowy i to wsióho, co za lubowiu, idę, szoję za lubowiu. Baha rzeczy. reczaj, to szyja ja choczu posłucha ty, toho ja kochaju, ch to, ja go słuchaju, ja tak? Żinka każe do człowieka, słuchaj, nie zaleszaj swojego wzutia na środku korydora, proszę tebe. I człowiek, jak kochaje swoją żinkę, to co zrobić? Nie będę to robił. Proste, tak? Bo On kocha Jezuita i posłucha tych słowa I na wpakę i w drugą stronę. I Jezus Chrystus każe, czemu mnie nazywasz dobrym? To, czemu uważasz, że ja jestem tym, za jakim warto iść ty, jakiemu warto poswiaty ty się, warto piznaty, jakim warto zachopy ty się. Czemu ty tak skazał? Czemu? Nikt to nie dobry, tylko Bóg, każe Jezus Chrystus. Rozumiecie, bo że nikt nie wartuje tego, nikt nie jest warty z tylki naszego zusylla. jak winy, tak, żeby go poznać, żeby za nim i pójść, żeby go żeby go słuchać, żeby go polubić, żeby go kochać. I nie to mu że do nieba albo nie pidu do, do nieba albo pidu do, do pekła, tak tylko że, że to muszę co to jak bez żadnych dodatków i jest taka historia pro Świętochą był taki król Ludwik IX francuski król tam z 14 stulecia i win gdzieś miał taką przygodę że inszu inną tamtych czasów jechał gdzieś gdzieś nie znają, czy na polowania, czy czy, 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 czy de inde. i z ustriużinku i żinka w wodnej rucji mała samo e, smolo skyp, to, to pochodnie, tak? Jako W wodnej ruci trzymała, a w drugiej mała chleczek z wodoju z banug pełnej wody i każe do niej ten król żinko poszło to bicie, co ty robisz? A ona każe królowu tym smo, samo z e, jakby ja by chodziła pitpale ty nebo. Żeby ono poczało hority, a tym chleczykom, ja by chotiła ze hasyty połomia, jakie je wpekli. A znajesz czemu, korolu, że ludzie barżały bocha tylko dla nieho samoho, Żeby nie barżały joho, to muszę bojać się pity dopekła, albo nie barżały joho, czekają czy na chorody, jaka ich czekaje Tylko żeby chotiły, joho, tylko dla Niego i e, no, I tak się duma już o co chyba pro w tym, w, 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 to, w, w tych pierwszych słowach Jezusa Chrysta, tak? I ten mężczyzna przychodzić przychodzi do Niego. Znacie, no to jest seriozne pytanie. Czy nie jest jakaś. Można było powiedzieć, że e, no, nie jdziecie po swój interes. W Jakąś w sensie, komuś już albo na przykład nie znają y, tam pochody urodynu, która posfary, się, tak? Czy, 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 czy nie znają? Taki trzomen i roboty, szczop uspadkowaty, slidowaty, życia wieczne? Bo Zachaliwy ja nie znaję, czy macie te tak. Usp... Jestem ja tak dumą o proces wiczne życia. Same cy słowo. Rozumiem, wiczniść. Ja nie znajduję, z kilki rachuje się tomu switu. Nie znam, Nie pamiętam w tej chwili, ja, tak? Ale ujawić sobie miliard roki. Co za krótko na wieczność, tak? Miliard miliardów roki u. długi czas, czy nie dołhy? Jak wam zdajecie? Bo mnie zdajecie, że to duże długi. Ja nawet nie miał sobie Mój Mózg nie, nie jest promożny taki czas ochopyty, tak? A do wieczności cie krótko. I teraz jakby tak sobie podumać, tylko tak naprawdę sobie podumać pro tu wieczność i pro i pro moje majbutnie w tej wieczności? No to скажіть мені, no, no, no co insze wartuje to to, tochob staraty się osiągnąć? Rozumiecie? No czy jest coś czy małoby jak, jak, jak czym Bochłoby buty większym dobrą, czym ja czy bym chciał większe zachopy tysia, tak? To mu posviaty tysia, za Czy jest takie jeszcze w tej perspektywie wieczności, tak? Kiedy jest prawda, kiedy tak bude, kiedy czeka nas wieczne życie. Albo wieczne proklamacje. I teraz każe ktoś nam słuchaj, no dobra, no co będę twoim udziłem, tak? Ta perspektywa wiecznego życia. Ale masz pokynuty w se. Bo inaczej tam nie widzisz. To jest, czy istnuje coś, żebyśmy mogli skazać, nie, to ja nie widzę. Nie, to nie. Bo cenę opłacujecie. No, mnie zdaje się, że nie ma czegoś takiego. Nie istnieje takie. To czemu tak ciężko, co wyberaty? Znaczy, z co wyberaty? Lubow. Lubow. Nie pamiętam, która świata, czy to była świata Teresa Zawila, czy to była świata Tereska męża, któraś chyba z tych dwóch zinok, Kotraś co na pewno była zinka, mówiła, że w niebi, nie wsi budemo w tej wieczności. Rozumiecie? W tej wieczności, w tych miliard, miliardach lat, przez miliardy, my wszyscy będziemy tak samo doświadczać tego samego poziomu szczęścia. nie budę tak, że wszyscy będziemy na jednym poziomie. I to nie tylko one, ale mówi, to, ale baha to innych światach choworyć, że poziom mojego szczęścia, Riweń moho udiłu w życi samogo Boga, moho tworcia, jaki bude uszczasliuwaty mene bez kincia, zależy zależdwi toho, jak micno jajocho tud na zemli. Rozumiecie? Ci proporcji. Na przykład, każuć, de y, dekotri duże, bilsze strażdały i terpiły dla Isusa Chrysta, jak na przykład apostoły, tak? No, ale każe ci sami, ci, ci, ci sami ale apostoły większe lubyły. I to mu ich nie miejsce jest tak wyznaczne, to mu ich ma na ikonostasi, tak? Misz I w czym objawia się ta moja lubów do Boha? Pierwsze w to mu, że jak każe Jezus Chrystus, szob zberi haty i zapowiedzi. To jest pierwszy element. Co duże dobre znajemo, tak? To jest nasz dokaz lubowy do toho, znaczy do naszego Spasitela, do Gospoda Boga. Dalsze, następna rzecz, jaką można było tu wyczysleć, to jest duże, niemodne słowo. To jest pokuta. Rozumiecie? Ja świadomy wszystkich moich pogrzebów, tego wszystkiego zła, ho jakie ja koju, może ciłocho, to nie, ale chociaż czastyny, tak? tych strażdań jakie ja zawdał mu Spasitele Wi, tu na ziemi, moimi życiami, moimi grzechami, chcę na dokaz lubowy do Niechów zanych tu wid pokutować. Chociaż czystynkowo pokazać pokazaty jemu, że to, że ja, że ja serio to traktuję. jakie Ja nie wiem czy ja tużu za wielkim postem, nie wiem jak wy. Naprawdę tuż, ja, że ja już sam z sobą czasem nie może wytrzymać. Rozumiecie? Jak to jest prosto, teraz przez świata i tak dalej, no nie znają, czy wy tak te, już tam mniejsza proce, budę o to sobie dumaty, ale naprawdę tak jest. Ja już nie je głodny, tak? Ja już ich by neisty, a Aż słodkie, aż tisto, a po tistach jeszcze cukorka, a po cukor a kawa, a później jeszcze druga kawa. Tak. Tak. Rozumiecie? A co tego ja nie próbował, a to, co szłomy, przejściu mi żołudok. Seper I mało, i mało, i mało. i i się ty przychodyć piatny, się dumają Boże, nie piatny, cias. Nie budu pyty kawy, chociaż tylki, tak? cielej dzień, ne Nie budu jej pyty. nie pyju, i nie ma problemy. I w piatny ciu sobie dumają Boże, jak dobre. W ogóle żadnej problemy nie ma. Nie budu pyty kawy z owsim. Jak znak pokuty. Prychodyć sobota, subota, w rancji, w staju persze Kawa, ciach, piszło. No tak jest. Rozumiecie? No tak jest. No to co jeju jej naszą pokutą? To gdzie ona Je je czy nie ma? No, ja wam powiem, że, kołdeczna pramenina, nie za na co wygląda, tak? No to co stoi jej lubowił No to je czy nie ma? Naprawdę, każą wam, nie może się ja doczekać wielkiego postu. I trzeci element, to to jego zapowiedzi, pokuta i trzecie, celubow do mojego bliźniego. I to nie tego bliźniego, jakiego mnie lekko lubi, tak? Jaki mnie pomaga, jaki ze mną się, jaki ma poglądy taki jak ja. Nie! Znajecie do jakiego bliźniego? Wyczuły tu historię? Pro Alfiego Evansa? Dwa roky temu duże podobna do pana Stanisława w Anglii mały, mała dytyna zasudiły ją na śmierć, tak? No to do tych Jak jaki zasudiły tu dytynę na śmierć, do tych sędziów miałby maty lubow do moho to do tych Jak jaki skazały na śmierć pana Stefana, tak? Bo nie dozwolili ludynu wriatowate, ni majesz pomerty z hołodu bo tak chocze mu. Rozumieję to. I do tych ludzi ja bym małbaty lubow, jak do moich błóźnich. Cenę nie prosto. Nie znaję jak w waszym wypadku, ale u mnie ceny prosto. Bo jak ja byłby Bogom, to jakby Anglii to pył. Prosto. Normalno, zalało, kineć. Nie ma. Na się szastrza, cenę widmenę zależyć, tak? Ale to nie naprawdę trzy rzeczy: zbliżanie Jego zapowiedzi, pokuta i miłość do mojego bliźniego, każdego. I ostatnia dumka. Znajete jaka jest, jaka, mnie zdaje się, że Bóg ma największą taką, Jemu najcięższe jest spasyć, Znajete jakich ludzi? takich, jaki barżąć swoje dobra, zobaczyć swoje dobro tam, gdzie ich one ma. Idą, one wyznaczają sobie za cel, to, co najjęgibne, to chodz, co poświaty ty tamu sobie, co polubyty, tak? Jest taka triada w dzisiejszym świecie. na pewno wy pro czuły. Triada y, przyjemności, grosi i uspich, to, to sukces, tak? Trzy rzeczy. Słuszna ludyna, jak ma je ci trzy rzeczy szczęśliwa czy nie, jak wam zdaje się? Co bajanie bahatog ba ludzi na świecie czy nie? Przyjemność, tak? Żeby było przyjemno. Dobre poisty, nie będę mówić o innych rzeczy, każdy sobie do dodumaje, tak? Piźniejsze grosi, no bo jak grosi je to ludyna szczęśliwa. I y, sukces. Musi być buty sukces. Uspiech. I podjewicie, ktoś, to tak żywe, co jak naprawdę żywe tymi pryncypami, win poswia, czuje sobie, czemuś, jemu szczęścia ja nie może daty, sam peretworuje się w monstra i witkę daje jedyne dobro, jakie mogłoby mu dać to życie wieczne. Rozumiecie, więc sam wydzieluje się i co znaczy, jest jaka je niebezpieka, jest taka, że nam cały czas choworyć, żebyśmy tak żyły. Że tobie jest to wszystko potrzebne. Przyjemność najważniejsza, grosi muszą buty, tak? I sukcesik jakiś od czasu do czasu. O, oddzia pochwaliły. Podzwonił władyka, skazał, że šo tam coś. I teraz, jak na sam kinecie, no, jak jest ta moja wieczność, tak, wieczność, no to, jak mają widmo mojego Spasytela klucz, żeby zdobyć, a kluczem jest chrest, można było powiedzieć, tak najkrótszy, tak, bo w tych trzech pryncypach, o których my mówiliśmy, to tak naprawdę jest chrest jest to teraz mi tylko Jeho wzięty i, i ty z wiroju i lubowiu. i nadziejać się na Niego i na C. na tu wieczność. Chrystus